Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, a to jest podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu. Jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, takich jak Spotify, Google Podcast, Anchor, Apple Podcast albo na YouTubie na kanale Ludzie Sukcesu. Ja łączę rozwój z duchowością, piszę książki, które zmieniają życie, które leczą duszę, leczą serce, które zmieniają nasz środek. Prowadzę sesje online i szkolenia różnego rodzaju. Na pewno znajdziesz tutaj coś dla siebie, jeżeli jesteś pierwszy raz. Link do strony znajdziesz pod spodem www.ludziesukcesu.com. Serdecznie zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego podcastu. Hello, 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 hello. Kolejny dzień, kolejny podcast. Bardzo dużymi krokami zbliża się premiera książki Jak uleczyć zranione serce. Wierzę, że zapisaliście się już na listę. Jeżeli nie, to koniecznie to zróbcie. Linka macie pod spodem, pod filmem na YouTubie albo w podcastach również, jak rozwiniecie sobie podcast Trzy Kropeczki, to rozwinięcie, to będziecie mieli link do strony. Jeżeli nie, to na ludziesukcesu.com albo na Facebooku, na Ludziach Sukcesu w postach i wydarzeniu znajdziecie link do zapisu. Te osoby, które się zapiszą, będą miały dodatkowe bonusy, na przykład jak poradnik wejdź na swój szczyt, zdobądź swój szczyt i nikt więcej tego nie dostanie. I tak jak już mówiłam nieraz, jak to się nazywa? Autografy, tak? Dedykacje, autografy, dedykacje, jak to się nazywa? <laughs> Jestem zmęczona mega. I dostaniecie tak dodatkowo autografy, dedykacje ręcznie pisane przeze mnie. Ja zawsze wypisuję to i cieszę się nawet, jak to wypisuję, bo wiem, że ta osoba będzie to czytać, a to jest ode mnie z serca naprawdę i każdy też jakby dostanie taki prezent ode mnie, taki, który jest przepiękny, uwielbiam go i wiem też, że jak go czytacie, jak osoby, które go czytają, to jakby zmieniają całkowicie koncept tego i o czym będą czytać i co będzie się działo potem. Więc polecam Wam serdecznie. Dzisiaj chciałam dokończyć temat, dlaczego warto dotrzymywać sobie słowa, ale dzisiaj będziemy mówili na temat tego, dlaczego Warto dotrzymywać słowa innym, tak? Czyli czy dotrzymujesz słowa innym, ty, jako ty? I dlaczego chcę o tym mówić? Dlatego, że to, tak jak wczoraj mówiliśmy, to jakby buduje twoje poczucie własnej wartości, wiarę w siebie, jeżeli dotrzymujesz sobie słowa, ale jeżeli dotrzymujesz słowa innym, to również buduje twoje poczucie własnej wartości i wiarę w innych. Co więcej, uwaga, buduje twój szacunek w oczach innych. Czyli, że twoja jakby pozycja rośnie w oczach innych, że ty dotrzymujesz słowa. Jeżeli nie możesz czegoś zrobić, powiedz, napisz. Po prostu słuchaj, przepraszam, ale nie dam rady, tak? A nie jakby olewasz sprawę i zaprzestajesz czegoś. Uwaga, każdemu może się zdarzyć fuck up. I ja znam to i sama również popełniam błędy, więc jakby mam tego świadomość. I czasami na przykład z moimi klientami, którym jak prowadzę sesję, to zdarzyło mi się, że zapomniałam po prostu albo źle wpisałam, więc ja też popełniam błędy, ale jeżeli nie mogę, zawsze wcześniej piszę albo chcę przesunąć, to również piszę. Tak samo moi klienci również są do tego przyzwyczajeni, żebyśmy mieli kontakt ze sobą i żebyśmy mogli jakoś zmieniać opcje i godziny. Ale to nie chodzi tylko o to, chodzi o jakby sam fakt dotrzymywania słowa. Jeżeli mówisz coś do swojego dziecka, że zabierzesz je na mecz, czy zabierzesz tak, dotrzymaj słowa. Dlaczego? Dlatego, że twój autorytet względem twojego dziecka rośnie, tak? Czyli on jakby widzi w tobie kogoś, kto dotrzymuje słowa, kto jest słowny, kto ma charakter, kto ma daną postawę. I to jest mega, mega ważne dla jakby umysłu tego dziecka, dla rozwoju twojego dziecka, twoich dzieci, czy dziecka, nie wiem, czy masz jedno, czy kilka, więc jakby to jest bardzo ważne. Twoja żona, twój mąż, jeżeli dotrzymujesz słowa, jakby no ufa tobie, tak? A wyobraź sobie teraz obiecujesz raz, drugi, 15 swojej żonie coś i nie dotrzymujesz słowa, jak ona ma w ogóle ci zaufać? A po drugie, jak ty masz zaufać jej, jeżeli ona mówi, że coś zrobi i czegoś nie robi przez, nie wiem, 3 tygodnie z rzędu i mówisz, słuchaj, no to ja sobie robisz, czy jak, tak? No to jest, słuchajcie, jakby bardzo ważne. Czyli z jednej strony my nie mamy szacunku do siebie, bo obiecujemy coś i nie dotrzymujemy sobie słowa i jakby nie dotrzymujemy słowa innej osobie, więc nie mamy szacunku do drugiego człowieka, no bo obiecaliśmy mu to już kilka razy, a nie robimy tego. Zobacz, jak twoje poczucie własnej wartości jakby spada i jak ta osoba widzi swoimi oczami ciebie. Wyobraź sobie teraz, że ty w pracy jesteś i mówisz, tak, zrobię coś dodatkowego, zrobię i nie robisz. Jak twój pracodawca ciebie widzi, albo jak ktoś ciebie widzi. Uwaga, i ja zawsze, i jeszcze raz powtórzę, zdarzają się, wiadomo, jakby wpadki i to jest jakby normalne, bo każdemu może się zdarzyć i no chyba, że ktoś jest naprawdę takim perfekcjonalistą, takim mega. Ja nie wyobrażam sobie, Ja jako siebie taką, dlatego że ja mam luz też do pewnych rzeczy. Natomiast wiem, że ci ludzie jakby mają ciągły stres, dlatego że jeżeli czegoś nie jest zrobione, to jakby ci ludzie, perfekcjonizm prowadzi do ogromnego stresu, do ciągłego stresu i spięcia jakby życia w napięciu. I to jest mega niebezpieczne, dlatego nie mówię o czymś takim i wierzę, że nie jesteś taką osobą. Jeżeli jesteś, to koniecznie jakby musisz to przerobić w sobie, albo iść gdzieś właśnie do kogoś, zapraszam cię też do mnie, jeżeli chcesz, albo do kogoś innego, żeby przerobić to w sobie, dlatego że takie postępowanie nie prowadzi do niczego dobrego, co więcej frustruje i jakby może, uwaga, rozwalić relacje różnego rodzaju, związki i tak dalej, i tak dalej, bo w pewnym momencie dana osoba druga może nie wytrzymać tego. I zdarzają się takie sytuacje i znam takie sytuacje, więc jakby mówię to, trzeba mieć dystans też i wyluzować, tak? Ale dotrzymywanie, mówię o takim zdrowym dotrzymywaniu słowa innym osobom, czyli dzieciom właśnie, a szczególnie dzieciom, współmałżonce, współmałżonkowi, swoim przyjaciołom, bliskim, tak, mamie, tacie, nie wiem, komuś, kolegom w pracy czy koleżankom, że to jest jakby bardzo istotna kwestia, dlatego że jakby wtedy twój autorytet, twoja postawa rośnie w oczach tych ludzi, tak, że z tobą można, no, można na ciebie liczyć, że można z tobą robić różne rzeczy i ty dotrzymujesz słowa, a jeżeli nawet nie możesz, to uwaga, to mówisz o tym szczerze i otwarcie, że słuchaj, nie dam rady, przepraszam, mogę zrobić to w innym dniu. I co więcej, i nie tłumacz się też. Nie tłumacz się. Jeżeli nie możesz czegoś zrobić, a to też bardzo ważną kwestią jest, żeby się nie tłumaczyć. To jest też jakby taki wyższy poziom mentalności już. Ludzie, którzy są na wyższym poziomie mentalnym, rozwojowym, nie tłumaczą się po prostu. Nie wiem, czy nagrywałam na ten temat podcast, a jak nie, to muszę nagrać. Po prostu nagrywałam chyba. Nie tłumacz się. Czyli nie ma potrzeby, żebyś ty się tłumaczył i tłumaczyła komuś, dlaczego czegoś nie możesz zrobić, albo jakby coś wyszło i po prostu nie mogę w danym momencie. Nie mogę, przepraszam, nie mogę, coś mi wypadło, mogę to zrobić wtedy i wtedy, tak? A ludzie bardzo często, ludzie, którzy właśnie nie mają poczucia jakby własnej wartości i wiary w siebie, nie mają szacunku do siebie też, oni jakby bardzo często się tłumaczą. Czyli, że nie zrobiłem czegoś, bo wiesz, bo moja mama, albo wymyślają, słuchajcie, różne rzeczy. To już w ogóle jest jakby, no, prowadzi do kiepskich zdarzeń, no bo jeżeli wyjdzie, że okaże się, że to kłamstwo, no to jakby twój autorytet, twoja postawa w ogóle całkowicie spada. Więc to też jest bardzo, bardzo istotne.
Dlatego zwróćcie na to uwagę, żeby nigdy nie kłamać w takich sytuacjach. Po prostu nic nie mówić. Nie mogę teraz, przepraszam najmocniej, mogę to zrobić w innym terminie, tak? Ale zawsze staraj się, jeżeli wiesz, że możesz coś zrobić, to dotrzymaj słowa. Jeżeli nie możesz czegoś zrobić, uwaga, nie obiecuj po prostu. Nie lubię ludzi, którzy obiecują, wiedzą, że nie mogą czegoś jakby, albo nie wiedzą do końca, czy będą mogli to zrobić, a obiecują z góry, że tak, zrobię to, nie? Pomogę ci, albo pojadę z tobą, albo nie wiem, załatwię ci to, a tak naprawdę ta osoba kompletnie nie wie, czy to zrobi. I potem ty musisz prosić, bo jakby ufasz, że ta osoba powiedziała, że ci to zrobi, pomoże w tej kwestii i czeka na tą pomoc z twojej strony, a ty masz to za przeproszeniem w tyłku, w dupie, tak? I jakby jak mega zaufanie twoje spada w oczach tej osoby i jak bardzo jakby jest zawiedziona też tym, że ty obiecałeś czy obiecałaś, a nie dotrzymałeś słowa. I na ostatnią chwilę mówisz, że nie zrobisz tego. I ona w popłochu, ta osoba szuka teraz jakby ratunku albo pomocy z innej strony, no bo czekała jakby na to, że no ty obiecałeś, a nie dotrzymałeś słowa, tak? Więc to jest bardzo istotna kwestia. Często ludzie, którzy są toksyczni działają też w taki sposób, tak? Czyli albo manipulanci, oni manipulują pewnymi zdarzeniami, sytuacjami, uczuciami ludzi i jakby nakręcają to i wpędzają właśnie w takie różne gierki, takie różne zagrania. To jest jakby jak wyczujesz coś takiego albo się wydarzy taka sytuacja, bardzo jakby mówię, znaczy nie mówię, tylko jakby chodzi o to, żebyś zwrócił uwagę wtedy na tą osobę i na działania tej osoby, dlatego że jeżeli ona zrobiła to raz, to zrobi to drugi raz i przypatrz się wtedy, w jaki sposób ona funkcjonuje, jak działa, no bo ja po prostu wtedy w takich momentach już wiem, że coś takiego jakby nie może mieć miejsca. To tyle z mojej strony. Wierzę, że to pomogło Wam. Ściskam Was. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Hej!